Well, my wife comes from the south side of Chicago, and when she first brought me back in '94, down in the basement of her childhood home, I found an old guitar. She said that was my great Uncle Bill's. I guess he left it to my dad. I remember after Bill lost his Kentucky farm, that Gibson was all he had. But he said, I'm not scared of the changing world or losing anything we are. 'Cause I wave high distant good times every time I play that guitar. For 11 quiet years after Bill passed on, that L1, I guess, had waited for me. 'Cause it rang one brilliant chord before the bridge caved in, just to let me hear what it could be. You got to draw lines back through time to know who you really are. And every note Bill played rang again that day when we picked up that old guitar. So it returned with us to New York, and in the hands of Moose returned to life. And the sound it made again returned, Bill to my angel wife. And he said, I'm not scared of a changing world or of losing anything we are. I just wave high distant good times every time I play that guitar. So I'm not scared of a changing world. We've lost nothing that we are.
'Cause I hear echoes of distant good times every time I play that guitar, that old guitar. Well, my wife comes from the south side of Chicago, and when she first brought me back in '94, down in the basement of her childhood home, I found an old guitar. She said that was my great Uncle Bill's. I guess he left it to my dad. I remember after Bill lost his Kentucky farm, that Gibson was all he had. But he said, I'm not scared of the changing world or losing anything we are. 'Cause I wave high distant good times every time I play that guitar. For 11 quiet years I
Teraz dodam za tę chwilę swój komentarz. Za chwilę zobaczymy tutaj jednego użytkownika tych terenów, niedźwiedzia. Tutaj zaraz po lewej stronie, widzicie? Tutaj idzie niedźwiadek. On się zaraz schował, o właśnie. Ucieknął. Nie był taki za duży, ale okazał się tutaj jednym z tych, co tutaj mieszkają. Tutaj jest bardzo dużo niedźwiedzi. O, tutaj jest samolot z drugiej wojny światowej. Został tutaj w tym lesie. Tutaj takie budynki ciekawe, to wszystko z czasów wojennych. Wiadomo, że tutaj nie było wojny, ale to są. A tutaj nagrane jest morze z poziomu ziemi. Że troszkę inaczej to wygląda.
niż normalnie, a tutaj widać skały. Te skały są wszystkie wulkaniczne, jak widać. W Polsce nad Bałtykiem takich nie zobaczycie. Zresztą to nie jest morze, to jest ocean. Największy ocean na Ziemi, Pacyfik. Tutaj już nic nie ma, jakbyście patrzyli tak. Tutaj jest akurat w tej chwili pochmurno, mglisto, nic nie widać, woda się zlewa z niebem, także mało co widać. Ale pokazuję to nagranie, bo ja takich rzeczy nie nagrałem, ja tutaj nagrywałem, to była ładna pogoda. Ale w tym miejscu, tutaj w tym rejonie bardzo rzadko jest słoneczna pogoda. Tutaj nie ma zimy, nie ma mrozów. Mimo wszystko, że to jest na północy, ale tutaj nie ma mrozów, nie ma po prostu zimy. Jest może 5-10 stopni ciepła. Zobaczcie, jakie tu są fale. I tam na tych falach właśnie jeden próbuje. Zobaczcie, tutaj go widać. Próbuje na tych deskach tutaj pływać. Dlatego tu jest mekka turystyczna dla tych, co lubią jeździć na deskach. Dlatego te hotele tutaj są bardzo drogie. Średnia cena $400 za noc. $400 za noc na takim bezludziu. To sobie można wyobrazić. Ja tutaj tego nie byliśmy w hotelu, i w tym samym dniu wracaliśmy z powrotem. Ale zobaczcie, jakie te fale na morzu tych fal nigdy nie zobaczycie takich dużych. Może będzie nawet szum tych fal widać, słychać. A to jest właśnie to miejsce, ta wioska, która ma 2000 mieszkańców, stałych mieszkańców. A to są ci, co nagrywali film. To są moi dobrzy znajomi. Dziękuję za uwagę.